Cześć moi drodzy. Tydzień temu przegadaliśmy sobie temat, czy wybierać masę szpachlową gotową, czy taką do rozrobienia. Dzisiaj obiecany odcinek, czyli czego potrzebujecie na wstępie, żeby zacząć spoinowanie płyt karton gips, robienie narożników, żeby to wszystko przygotować Q1, Q2, ewentualnie Q3, pod szlifowanie i potem pod malowanie. Omówimy sobie, jakie są potrzebne narzędzia, co trzeba będzie kupić, teoretycznie czego moglibyście używać, ale będzie problematyczne i dlaczego będzie problematyczne. No i jeszcze takie mniej oczywiste rzeczy, o których właściwie to nigdzie nie widziałem na filmikach, ale są wręcz niezbędne, ewentualnie bardzo ułatwiają pracę. Tak więc zapraszam na odcinek. Ok, zaczniemy od podstawowych rzeczy, czyli masa szpachlowa. Nie będziemy się bardzo wdawać, bo tak jak mówię, tydzień temu, czy tam 2 tygodnie temu był o tym odcinek, ale musicie kupić sobie masę gotową albo masę do rozrobienia. To, że masa jest gotowa, wcale nie znaczy, że jest faktycznie gotowa, bo jej konsystencja często jest niewystarczająca. Trzeba będzie dodawać wody, więc musicie mieć jakiś tak baniaczek z wodą, to na pewno, i wiaderko, czyste wiaderko, żeby móc sobie tę masę tutaj przekładać, rozrabiać z wodą, urabiać sobie w tym, żebyście nie musieli też nosić całych takich wiader, bo to będzie problematyczne, jak na przykład sobie na drabinie wrzucicie to na taki haczyk. No to jeśli to będzie bardzo ciężkie, no to może Wam przeważać drabinę, będzie Wam to trudno wnieść na górę. Poza tym im mniej tego rozrobicie, tym lepiej dla samej masy szpachlowej, bo nie zacznie ona Wam szybko wiązać. Możecie sobie rozrobić ten główny pojemnik, zamknąć, skorzystać z tego, potem sobie dorzucić następne, dolać trochę wody i rozrobić. Ok, przejdźmy teraz do kwestii elementów, które trzeba dokupić, żeby móc zrobić spoinowanie i narożniki. Po pierwsze, zwłaszcza jak robicie pierwszy czy któryś tam raz, ale nie macie jeszcze bardzo dużej wprawy, często będziecie mieć tak, to jest dopiero wstępnie zrobione. Często będziecie mieć tak, że te krawędzie tutaj, ten karton gips albo ten karton gips jeden z drugim się nie zejdą. Będą różnice, będzie to falować. Część można uzupełnić oczywiście masą szpachlową i tak trzeba będzie zrobić, ale jeśli tu macie na przykład na płasko, a to Wam wystaje dosyć mocno, trzeba to będzie zeszlifować.
Moglibyście użyć takiego bączka, czyli szlifierki oscylacyjnej z krążkiem ściernym. Problem jest taki, że to strasznie mocno wyrzuca ten pył na boki. Nawet jak ma zbiornik, nawet jak to podepniecie pod odkurzacz, to i tak zaraz w całym pomieszczeniu, nawet takim dużym, zrobi się tutaj mleko, gęsta mgła. Wszystkie te spoiny zawalą Wam się tym pyłem, trzeba będzie je odkurzyć i zagruntować bez sensu. Więc korzystacie albo z jakichś takich tarek, które można kupić, albo po prostu bierzecie klocek, bierzecie albo krążek, albo taką papier ścierny z metra, taki do drewna się spokojnie przyda i będziecie jechać. Raz wstępnie, a potem wygładzać. Do wstępnego polecam 36 albo 60, żeby jak najszybciej płytę zebrać, a potem, ponieważ będą dosyć duże rysy, może Wam troszkę ten karton podchodzić z gipsu, wyrównujecie to jakąś 120 czy 150, to już niepotrzebny jest klocek, z ręki tylko sobie to szlifujecie. Jak to zrobicie? Trzeba będzie to odkurzyć, albo to zrobić jakimś pędzlem, tylko że jak robicie pędzlem, no to po prostu wzniecacie ten kurz, więc najlepiej sobie wziąć odkurzacz, czy to budowlany, czy jakiś inny, z końcówką, która ma włosie, żeby to sobie wyczyścić i przejeżdżacie jakimś gruntem, byle jaki grunt, żeby Wam to tylko związało, czekacie trochę, żeby to wyschło i można lecieć. Jeśli chodzi o narożniki, musicie dokupić sobie jedno z dwóch rozwiązań, właściwie to z trzech. Taśma papierowa, taśma plastikowa albo narożniki aluminiowe. Narożniki aluminiowe są najmocniejsze, ale są horrendalnie drogie. Taśma plastikowa jest troszkę tańsza i taśma papierowa jest najtańsza. Przy niej jest najwięcej pracy według mnie, ale efekt nie jest dużo gorszy. Jeśli przyłożycie się do tego, żeby tutaj pod to wcisnąć dużo masy szpachlowej, żeby to było wszystko wypełnione, to nie macie się co martwić o to, że to będzie jakoś łatwo uszkadzalne przy uderzeniu. Oczywiście jak mocno uderzycie, to się to rozwali, ale inne kątowniki też będą tutaj wtedy wymagały naprawy. To się kupuje w rolkach, polecam, taśma amerykańska. Polecam rolki 25-metrowe. To jest mniej więcej takie rozwiązanie. Bardzo łatwo się ustala różne kąty, one są nacięte w środku, więc można sobie to po prostu tak złapać, ustalić kąt. To nie musi być 45 stopni, bo możecie tym też zrobić kąty rozwarte, takie jak tutaj, gdzie kończą się nam schody. Odpadów praktycznie nie ma, no bo co, robicie jakiś narożnik, kończycie w jednym miejscu i dostawiacie następny narożnik, czy też tutaj jak robicie przy suficie, no to robicie sobie taki kawałek, jaki jesteście w stanie zrobić z drabiny czy z rusztowania i potem robicie następny kawałek. Bardzo dobre rozwiązanie, aż mi się to rozhulało.
Bardzo dobre rozwiązanie, polecam. Czyli tak, musicie kupić narożniki, kilka rolek po 25 metrów, z dwa papiery ścierne, klocek i tyle wystarczy. Dobra, przejdźmy do potrzebnych narzędzi. I teraz tak, dwie podstawowe kwestie, których będziecie... Dwa podstawowe narzędzia, których musicie używać. Szpachelka i paca. Teoretycznie można używać kielni i pacy z zębami, którą macie na przykład po robieniu elewacji. Tylko czemu nie polecam tego rozwiązania, a polecam to rozwiązanie? Kielnia ma tutaj takie elementy, które bardzo ciężko jest wyczyścić. Poza tym są dosyć wąskie, nie można nabrać zbyt dużo materiału, są dosyć oporne w korzystaniu. Jeśli chodzi o taką pacę z zębami, teoretycznie zdaje egzamin, jeśli chodzi o trzymanie po prostu materiału na sobie, ale jeśli cokolwiek Wam tutaj zacznie spadać, będzie bardzo trudno to czyścić. Czyścić podczas pracy i czyścić potem po skończonej pracy. Więc lepiej zainwestować te kilkadziesiąt złotych, kupić sobie szpachelkę szerokości 120-150 mm i pacę, która nie ma zębów. Możecie wtedy więcej dać sobie tego materiału, możecie łatwiej z tego korzystać. Dużo prościej się to czyści podczas pracy, nie spada Wam to tak jak z tej, nie denerwuje tak bardzo i przy okazji jak robicie jakieś krawędzie, to nie ma czegoś takiego, że Wam podejdzie tutaj trochę materiału i zrobi Wam wargul. Bardzo przydatne. Teoretycznie możecie użyć takiego mieszadła, które się daje na wkrętarkę, ale tak jak Wam wspominałem, tego nie daje się zbyt dużo do wiaderka, do urabiania, więc spokojnie możecie to zrobić szpachelką. Dzięki temu nie musicie co wiaderko czyścić tego, bo to zdąży Wam stężeć, a szpachelkę i tak co jakiś czas pacą sobie czyścicie. Więc to jest, uważam, nie tak istotne, jak właśnie rozrabianie szpachelką. Dużo łatwiej jest też rozrabiać szpachelką niż kielnią. Plus kielni jest takie, że łatwiej jest wyczyścić sobie z wiaderka, zebrać więcej z dołu i z boków, ale jeśli nabierzecie trochę wprawy, to szpachelką również da się radę. I ostatni element to jest gąbka, no tutaj jest strasznie wytyrana. Gąbka taka do mycia z powłoką aluminiową. Bardzo fajnie się tym czyści narzędzia na sam koniec. Narzędzia i wiaderko. Wiaderko naprawdę musicie trzymać w czystości. Zobaczcie, to jest po kilku dniach pracy, tu praktycznie nic nie ma. To jest istotne, bo jak sobie nie wyczyścicie, następnego dnia przyjdziecie, zrobicie trochę urobku, to podczas zbierania tego będziecie odrywać też od ścianek masę z poprzedniego dnia, która jest już stwardniała, będzie Wam to wchodziło w spoiny, będziecie mieć problem z tym, że po prostu ta powierzchnia potem nie będzie zbyt ładna, trzeba będzie to wydłubywać, więc im więcej czasu poświęcicie na to, na czyszczenie narzędzi, tym lepszą potem będziecie mieli pracę, przyjemniejszą i lepsze też będą efekty.
No co, to właściwie wszystko. No, można też mieć, znaczy pomijając fakt, że musicie mieć drabinę, nie musicie mieć rusztowania, ale jeśli macie takie na kółkach, polecam. Łatwo wtedy robić duże powierzchnie. Teoretycznie można się nauczyć akrobatycznego chodzenia na drabinie, takiej drewnianej. Ja tego nie umiem, nigdy nie umiałem i nie widzę potrzeby, żeby się uczyć. No na takiej się nie da, bo ona jest rozłączna. Musi być taka skręcona na stałe, tutaj z takim łańcuszkiem, czy właśnie takim paskiem i wtedy <laughs> stojąc na niej się chodzi, jak na szczudłach, ale <laughs> ja tego nie polecam. Do takiej drabiny warto jest dokupić sobie taki element, żeby móc wieszać to wiaderko, chociaż też nie jest to super konieczne, bo i tak na pacy, jak nabierzecie wprawy, będziecie mieć teoretycznie tyle tego, że wam spokojnie wystarczy na zrobienie tego, co chcecie, a raz na jakiś czas można zejść przecież z tej drabiny, żeby sobie dorzucić. No dobra, w tym odcinku to tyle. Na pewno jeszcze będą filmy z kwestii samego obrabiania narożników i spoinowania łączeń, więc pamiętajcie, żeby subskrybować, dajcie jakąś łapkę w górę, żeby mnie zmotywować do dalszej pracy i widzimy się w następnym odcinku za tydzień, jak co tydzień w piątek o 18:00. Cześć!